Gdzieś szóstka. Gingerbread. No, pięknie. Pięknie. Czekajcie. Pachnie pięknie.
Nikomu było mało mięska, to w środku jeszcze
My już po szkoleniu jesteśmy w hotelu. No, ja też myłam rano dzisiaj myłam, ale jak oni tak we włosach grzebali, to trzeba jeszcze raz umyć. Bez makijażu, bo mieliśmy masaż Kobido. Idziemy chyba teraz gdzieś coś zjeść.
Dla mnie. No.
Dzień dobry. Jest chyba po 6. O 7 idziemy na śniadanie i o 8:30 zaczynamy szkolenie. Mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie szybciej. Wszystko mnie boli po tym masażu. Robimy tu i tu. I spiłowałam paznokcie. Nie wyglądają aż tak źle. Nagrywam gruby.
Jak ten klient jakiś klient przychodzi. Wrzucają te takie.
I jestem w domu. Jestem zmęczona. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Ach. Kotek taki kochany mój kotek, no tak. No tak, moja kochana. Tęskniłaś za mną. Tęskniłaś, tak? Tęskniłaś troszeczkę za panią? Tęskniłaś? No tak. Kalendarze. Otworzymy. Szóstkę otworzyłam wczoraj przed wyjściem. Zapalę lampkę. Szóstkę otworzyłam wczoraj przed wyjściem. To był ten dyfuzor i właśnie teraz jak weszłam do domu, to przepięknie pachnie. I teraz siódemka. Ej! Leci kalendarz! Kurczę! Matko jedyna. Złapałam w ostatniej chwili. Mam. Ale by było. Jakby spadło. O, mój żyrandol. Co tu jest? Świece mamy. Ła, super. Teraz sobie odpalę może. Czekajcie, co to jest? Pieczone jabłko. Mam jeszcze trochę jabłka z wcześniejszego, takie zwykłe jabłko, także może najpierw tamto skończę i dopiero to. Ale postawię sobie ładnie, żeby pachniało. I jeszcze mamy do otworzenia w Chupa Chupsie. Ja już nie powinnam tyle żreć.
The police say the robbers tied up Kardashian West and locked her in the bathroom before escaping on bikes.